Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już czterdzieści dni i czterdzieści nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swojej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę. Pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane, Panu, Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu. Jezus w Ewangelii na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, czyli na starcie tego szczególnego czasu odnowy, próbuje nam pokazać, na czym polega zło i grzech. Szatan kusił w raju Adama i Ewę. Kusił samego Jezusa, jak słyszeliśmy. I nas też będzie kusił. Nieustannie będzie kusił. Musimy więc poznać jego metody, uodpornić się, uzbroić do obrony. Jak słyszeliśmy, diabeł chciał wykorzystać zmęczenie i głód, jakie po czterdziestodniowym poście na pustyni opanowały Jezusa. I tak samo postępuje z nami. W każdym naszym grzechu obecny jest ów potrójny głód. Najpierw głód chleba, później głód ciała, czyli chciwość i nieczystość. I głód chwały, czyli pycha i pragnienie władzy, czyli stanowienia prawa wygodnego dla siebie.
A odpowiedź Chrystusa na to wszystko to trzy rady ewangeliczne: ubóstwa, czystości i posłuszeństwa. Takie właśnie rady dziś, na początku Wielkiego Postu, słyszymy. Nie mamy w czasie Wielkiego Postu bezmyślnie się umartwiać. Nie mamy obłudnie posypywać głów popiołem. Mamy znaleźć odpowiedź na pytanie, a w jakim miejscu ja jestem dziś? Czy nie uganiam się zbytnio za bogactwem? Czy nie szukam swojej chwały? Czy nie pragnę jedynie władzy i dominowania nad innymi? Czy nie chciałbym wszystkiego ustawiać i ustalać po swojemu?